Witamy na kolejnej przedmeczowej konferencji prasowej poświęconej spotkaniu Olimpia Elbląg Motor Lublin. Ze mną trener Motoru pan Mirosław Hajdo oraz zawodnik Sławomir Duda.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Przechodzę do pytań od dziennikarzy. Panie trenerze, jakim rywalem jest Olimpia Elbląg?
Na pewno jest to kolejny trudny rywal przed nami, zespół, który otarł się o baraże w tym w obecnym sezonie, który się zakończył. Jest to zespół ograny na tym poziomie i na pewno gra Olimpii jest bardzo niewygodna była dla zespołów, które się z nią mierzyły w poprzednim sezonie. Zespół, który stawiał na defensywny styl, bardzo szczelnie bronił, skutecznie kontrował. Myślę, że czeka nas na pewno trudne spotkanie, ale tak jak powiedziałem wcześniej, chcemy grać w piłkę, chcemy stwarzać sytuacje. Na pewno musimy je wyka- lepiej wykańczać, żeby zdobywać bramki, a co za tym idzie, to punkty.
Panie trenerze, czy w kolejnym spotkaniu, czyli w sobotnim, możemy spodziewać się innego, bardziej defensywnego podejścia?
Znaczy my nie gramy inaczej, chcemy grać w piłkę, natomiast być może fazy meczu poszczególne będziemy troszeczkę inaczej rozgrywać. Skupimy się na pewno na innych elementach, które pozwolą nam skutecznie zagrać w Elblągu.
Na jakie elementy sztab trenerski kładł nacisk po pierwszym meczu?
Na pewno będziemy pracowali nad ustawieniem w defensywie w poszczególnych fazach gry, bo te błędy, które popełniliśmy przy stracie dwóch bramek, to, to nie przystoi, żeby zespół nasz takie błędy popełniał i na pewno nad tym pracowaliśmy i będziemy jeszcze pracować dzisiaj, żeby to poprawić. I myślę, że ta pierwsza trema związana z tym meczem inauguracyjnym w drugiej lidze już jest poza nami. Jeżeli będziemy się znajdowali w sytuacjach do strzelenia bramki, to będziemy tę sytuację lepiej wykańczać.
Panie trenerze, jak wygląda sytuacja zdrowotna w Motorze Lublin?
Na dzień dzisiejszy Szymek Rak ma lekko skręconą staw skokowy. Ariel Wawszczyk jeszcze nie spełni sił, aby normalnie trenować z piłką i z normalnymi obciążeniami. I nie będzie na meczu też Dominika Kuncy, który yy, bierze ślub po prostu.
Dominikowi życzymy powodzenia na nowej drodze życiowej i przechodzimy do Sławomira Dudy. Sławko, jak oceniasz inaugurację sezonu w wykonaniu Motoru?
To znaczy tak, muszę powiedzieć, że oceniam ją troszeczkę źle, ponieważ rozliczamy nas za wyniki i przegraliśmy w tym spotkaniu, co jest najważniejsze, punkty w lidze. Aczkolwiek jedynie na poprawę tego wszystkiego mogę powiedzieć, że jestem zadowolony z naszej gry ofensywnej. Aczkolwiek jeszcze musimy wyeliminować kilka błędów indywidualnych i, i jestem dobrej myśli przed następnym spotkaniem.
Czy w zespole jest dużo sportowej złości po tym przegranym meczu?
Tak, było widać to po chłopakach, od razu nawet po meczu w szatni nie kryliśmy Złości, także każdy był zły, wściekły nawet można powiedzieć, ponieważ zagraliśmy dobre spotkanie, aczkolwiek tak jak wspomniałem, przegraliśmy ten mecz, ale sportowa złość w nas drzemie i jesteśmy zmotywowani przed następnym kolejnym.
Pamiętamy, że Olimpia była blisko barażu o pierwszą ligę. Czego spodziewasz się po zespole z Elbląga?
To znaczy to był zeszły sezon już. Teraz jest nowy sezon, także będziemy się, spodziewamy się innej postawy Olimpii. Skład był troszeczkę zmieniony, tam personalia były zmienione, ale przygotowujemy się indywidualnie na każdy mecz najbliższy i, i nasze założenia będą na pewno inne niż, niż oczekiwalibyśmy tego rok temu.
Za nami już ten jeden mecz w drugiej lidze. Jak wiadomo, druga liga ma inną specyfikę niż trzecia. Jak jako zespół odbieracie te zmiany?
Tak, w drugiej lidze jest więcej zawodników z wyższymi umiejętnościami indywidualnymi, którzy potrafią wykorzystać każdy błąd. Nam się przytrafiły dwa błędy, które wykorzystali i po prostu musimy wyeliminować ten element i będzie dobrze.
To tyle. Ja życzę powodzenia i widzimy się na kolejnej konferencji. Dziękuję panom.
Dziękuję bardzo.